Narodziny, które stały się pogrzebem to, czego nikt się nie spodziewał. Dzień, w którym wszystko na zawsze się zmieniło. Sekret, który przekazywano z pokolenia na pokolenie w szepcie, w łzach, w modlitwach. Rok 1399. Polska trzyma oddech. Od miesięcy, od lat, naród modli się o jedno – dziedzica. Kogoś, kto będzie nosił koronę Piastów i Jagiellonów. Kogoś, kto zjednoczy ziemię, który da nadzieję. I wreszcie cud. Królowa Jadwiga jest w ciąży. Modlitwa, która została wysłuchana, Kraków tonie w radości. Dzwony biją nieustannie, ludzie klękają na ulicach, modląc się za królową i nienarodzone jeszcze dziecko. Jagiello, ten sam, który niegdyś klęczał w pokucie, teraz unosi ręce do nieba w dziękczynieniu. Wreszcie Bóg się ulitował. Wreszcie Polska będzie miała przyszłość. Lekarze, mnisi, dworzanie, wszyscy otaczają Jadwigę troską. Każdy ruch, każdy oddech królowej jest obserwowany. Bo to nie jest zwykła ciąża. To nadzieja narodu. To szansa, że wszystko, co zostało poświęcone jej młodość, jej szczęście, jej marzenia, wreszcie znajdzie sens. Noc, która miała być początkiem lato tego roku, jest upalne, duszne. W komnatach Wawelu panuje cisza, przerywana tylko szeptami modlitw. Jadwiga leży na łożu, jej twarz zalaną potem, ale oczy pełne determinacji. Wie, że to nie jest tylko poród. To walka o przyszłość. O dziedzica, o dynastię, o Polskę. Krzyki rozrywają noc. Krzyki bólu, ale i nadziei. Po godzinach agonii, kiedy wydaje się, że siły opuszczają królową, wreszcie płacz dziecka. To dziewczynka. Mała, krucha, ale żywa. Jagiello pada na kolana, łzy ciekną mu po twarzy. Elżbieta Bonifacja, tak ją nazywają. Na cześć świętych, na cześć przyszłości, która wreszcie się spełniła. Radość, która trwała zaledwie chwilę Kraków, eksploduje szczęściem. Ulice pełne są ludzi, którzy śpiewają, tańczą, wznoszą toasty za zdrowie małej księżniczki. W kościołach odprawiane są msze dziękczynne, a Jagiello rozkazuje bić monetę z wizerunkiem dziecka. Wreszcie jest nadzieja. Wreszcie Polska ma przyszłość. Ale w pałacowych komnatach, gdzie tylko kilka osób ma wstęp, panuje inny nastrój. Jadwiga, wyczerpana porodem, leży na łożu, patrząc na swoją córkę z miłością, ale i z lękiem. Jej ciało, osłabione latami stresu, głodu i poświęceń, nie daje rady.
Gorączka rośnie, a lekarze szepczą między sobą, kręcąc głowami. Królowa wie, że jej czas się kończy. Miesiąc, który zmienił wszystko, Elżbieta Bonifacja rośnie, ale jest słaba. Zbyt słaba. Jadwiga, mimo własnej choroby, nie odchodzi od jej kołybelki. Modli się, płacze, prosi Boga o litość. Ale Bóg milczy. A potem cisza. Małe ciało księżniczki przestaje oddychać. Zmarła. Zmarła po zaledwie miesiącu życia. Zmarła, zabierając ze sobą ostatnią nadzieję Jagiellonów. Zmarła, łamiąc serce matki, która poświęciła wszystko dla przyszłości, której nigdy nie zobaczy. Królowa, która umarła z rozpaczy, Jadwiga nie płacze. Już nie ma łez. Leży na łożu, patrząc w sufit, jakby widziała coś, czego nikt inny nie dostrzega. Jej ciało jest słabe, ale jej duch jest złamany. Wie, że to koniec. Że wszystko, co zrobiła, sprzedanie klejnotów, poświęcenie szczęścia, wybaczenie Jagielowi było na nic. 16 lipca 1399 roku, w wieku zaledwie 25 lat, królowa Jadwiga umiera. Umiera jako święta, jako męczennica, jako kobieta, która kochała swój naród bardziej niż siebie samą. Umiera, zostawiając po sobie pustkę, która nigdy nie zostanie wypełniona. Pogrzeb, który wstrząsnął Europą, Kraków tonie w żałobie. Ludzie płaczą na ulicach, modlą się w kościołach, klękają przed trumną królowej, która oddała wszystko. Jagiello złamany klęczy przy jej grobie, wiedząc, że stracił nie tylko żonę, ale i ostatnią szansę na dziedzica. Uniwersytet, który odbudowała, staje się jej pomnikiem. Kościoły, które kochała, śpiewają za jej duszę. Ale prawdziwy pomnik Jadwigi to Polska kraj, który przetrwał dzięki jej ofierze. Kraj, który zapomniał, jaką cenę zapłaciła. Prawda, której nikt nie chce pamiętać, bo to nie jest opowieść o zwycięstwie. To opowieść o porażce, która stała się legendą. O kobiecie, która straciła wszystko szczęście, miłość, dziecko, życie, by dać przyszłość narodowi, który dziś nie pamięta jej łez. Kiedy następnym razem usłyszysz dzwony Wawelu, kiedy spojrzysz na mury Uniwersytetu Jagiellońskiego, pamiętaj, to nie są tylko kamienie. To krzyk serca królowej, która umarła z rozpaczy, bo jej ofiara okazała się daremna. Ale czy na pewno? Bo może to nie koniec historii. Testament, który wstrząsnął Europą, to, czego nikt nie spodziewał się usłyszeć. Sekret, który przekazywano z pokolenia na pokolenie w szepcie, w modlitwie, w łzach. Historia kobiety, która w ostatnich chwilach życia zmieniła losy narodu. Rok 1399. Wawel tonie w ciszy. Ciszy, która jest głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Królowa Jadwiga leży na łożu śmierci, jej ciało wyniszczone przez chorobę, serce złamane przez stratę.
Ale jej oczy płoną ogniem, którego nikt nie rozumie. Bo ona wie, że jej śmierć to nie koniec. To dopiero początek. Królowa, która pisze historię własną krwią, Jadwiga nie płacze. Nie prosi o litość. Nie modli się o cud. Ona dyktuje. Dyktuje testament, który wstrząśnie Europą. Każde słowo, każda cyfra to akt miłości do narodu, który ją zdradził. Bo ona wie, że Polska przetrwa nie dzięki mieczom, ale dzięki wiedzy, wierze i miłosierdziu. Wszystko oddaje, szepcze, a jej głos, choć słaby, brzmieni pewnością. Klejnoty, ziemię, złoto, wszystko dla ubogich, dla uniwersytetu, dla kościołów. Nie chcę, by ktokolwiek pamiętał mnie za koronę. Chcę, by pamiętano mnie za to, że dałam nadzieję. Dworzanie słuchają w osłupieniu. Jagiello klęczy w kącie z twarzą ukrytą w dłoniach. Wie, że to nie jest zwykły testament. To akt świętości. To kobieta, która oddaje wszystko, bo wie, że tylko tak Polska przetrwa. Rozmowa, której nikt nie usłyszał w nocy, kiedy wszyscy śpią, Jadwiga prosi o spowiednika. Nie chce rozgrzeszenia. Chce prawdy. Chce wiedzieć, czy Bóg ją wysłuchał. Czy jej ofiara miała sens. Czy Polska będzie pamiętać? Czy On mnie słyszy? Pyta, patrząc w krzyż na ścianie. Czy moje modlitwy były wystarczające? I wtedy coś się dzieje. Cud, który zmienił wszystko, legenda mówi, że w tej chwili Chrystus z krzyża w katedrze wawelskiej odezwał się. Nie słowami, nie głosem, sercem. Jadwiga czuje, jak coś ją ogarnia. Coś, czego nie da się opisać. Pokój. Pełny, absolutny boski pokój. Jesteś moją córką, usłyszała. Twoja ofiara nie była daremna. I w tej chwili wszystko się zmienia. Jadwiga wie, że nie umrze jako królowa. Umrze jako święta. Jako kobieta, która dotknęła nieba, zanim jeszcze zamknęła oczy. Ostatnia noc na ziemi przed świtem Jadwiga prosi o ostatnią mszę. Kapłani, mnisi, dworzanie wszyscy klęczą wokół jej łoża. Ona uśmiecha się, bo wie, że jej walka się skończyła. Że Polska będzie żyła. Że uniwersytet, który odbudowała, będzie kształcił umysły przez wieki. Że ubodzy, którym oddała swoje bogactwo, będą modlić się za jej duszę. Nie żałuję niczego, mówi, patrząc na Jagiellę. Ani ciebie, ani straty, ani bólu. Bo wiem, że to wszystko miało sens. I wtedy zamyka oczy. Śmierć, która stała się początkiem 16 lipca 1399 roku, królowa Jadwiga umiera.
Ale nie umiera jako królowa. Umiera jako święta. Jako kobieta, która oddała wszystko i dostała w zamian wieczność. Kiedy jej ciało zostaje złożone w katedrze wawelskiej, coś dziwnego się dzieje. Ludzie, którzy dotykają jej trumny, czują niezwykłą moc. Chorzy wracają do zdrowia. Złamani znajdują pocieszenie. Cuda zaczynają dziać się na jej grobie. Dziedzictwo, które przetrwało wieki dziś, kiedy stoisz przed Uniwersytetem Jagiellońskim, kiedy patrzysz na jej pomniki, pamiętaj. To nie są tylko kamienie. To krzyk serca kobiety, która umarła, by dać życie innym. Która sprzedała swoje szczęście, byś ty mógł mieć nadzieję. Która usłyszała głos Boga i odpowiedziała własnym życiem. Bo Jadwiga nie była królową. Była cudem. Cudem, który do dziś czeka, byśmy go pamiętali. A ty? Czy pamiętasz? Korona z drewna to, czego nikt się nie spodziewał. Sekret, który leżał ukryty przez 6 wieków. Historia, która zmieniła wszystko. 17 lipca 1399 roku. Polska zamiera. Dzwony biją żałobnym głosem. Ludzie klęczą na bruku, modląc się za duszę królowej, która oddała wszystko. Jadwiga nie żyje. Królowa, która stała się świętą za życia, umarła i zabrała ze sobą ostatnią iskrę nadziei. Pogrzeb, który wstrząsnął Europą, Kraków tonie w czerni. Ulice wyludnione, sklepy pozamykane, ludzie szlochają w kościołach. Nikt nie pamięta, kiedy ostatnio Polska płakała tak jak teraz. Bo Jadwiga nie była zwykłą królową. Była symbolem. Symbolem ofiary, wiary, miłości do narodu, który zdradził ją 1000 razy, a ona i tak mu wybaczyła. Jagiello idzie za trumną z twarzą ukrytą w dłoniach. Wie, że stracił nie tylko żonę. Stracił ostatnią szansę na dziedzica, ostatnią szansę na pokój, ostatnią szansę na odkupienie. Ale nie wie jeszcze, że największe odkrycie dopiero przed nim. Tajemnica, która wyszła na jaw, kiedy otwierają trumnę, by ułożyć ciało Jadwigi w królewskich szatach, coś jest nie tak. Nie ma złota. Nie ma klejnotów. Nie ma koronacjowych insygniów. Zamiast złotej korony leży korona z drewna. Zamiast berła prosta, drewniana kulka. Zamiast królewskich szat skromna lniana suknia. Dworzanie stoją w osłupieniu. Królowa Polski, jedna z najbogatszych kobiet Europy, została pochowana jak uboga mniszka.
Ale to nie jest przypadek. To ostatni akt jej świętości. Ona chciała, by pamiętano ją nie za bogactwo, ale za to, że oddała je wszystko. Prawda, której nikt nie śmiał wypowiedzieć, Jadwiga rozdała wszystko. Klejnoty dla ubogich. Złoto dla uniwersytetu. Ziemię dla kościoła. Nie zostawiła nic. Bo wiedziała, że prawdziwe bogactwo to nie to, co masz, ale to, co dasz. I kiedy trumnę zamykają, kiedy ostatnie modlitwy cichną w katedrze, coś się dzieje. Ludzie, którzy dotykają grobu Jadwigi, czują niezwykłą moc. Chorzy wracają do zdrowia. Złamani znajdują pocieszenie. Cuda zaczynają dziać się na Wawelu. Dziedzictwo, które przetrwało wieki, Jadwiga umarła, ale jej legenda dopiero się zaczyna. Przez wieki ludzie będą opowiadać o królowej, która sprzedała swoje szczęście, by dać nadzieję innym. O kobiecie, która umarła z drewnianą koroną na głowie i została świętą. A Polska? Polska przetrwa. Dzięki niej. Dzięki polsko-litewskiej Unii, którą zapoczątkowała. Dzięki uniwersytetowi, który kształcił umysły. Dzięki wierze, że ofiara ma sens. Epilog. Święta w 1997 roku, 598 lat po jej śmierci, papież Jan Paweł II kanonizuje Jadwigę. Oficjalnie. Święta Jadwiga, królowa patronka Polski, patronka zjednoczenia, patronka tych, którzy wierzą, że miłość jest silniejsza niż miecz. Dziś, kiedy stoisz przed jej grobowcem na Wawelu, kiedy patrzysz na Uniwersytet Jagielloński, pamiętaj, to nie są tylko kamienie. To dziedzictwo kobiety, która umarła z drewnianą koroną i zmieniła losy Europy. Bo Jadwiga nie była królową, była cudem. A cudy nie umierają.